Coś jest, ale chłop już... Chłop dojechał tym pociągiem gdzieś. Jest jakieś nowe, nowe te, że znowu skrzywdzony.
Bardzo złym człowiekiem. Oj, Sylwuś, Sylwuś, ty krasnalu ogrodowy. Bardzo złym człowiekiem jesteś i całe życie funkcjonujesz na tym samym patencie, manipulując
Boże, człowieku, no pokazałem całą korespondencję, w sensie tam od... Yy, od nie wiem, którego miesiąca pokazałem, czerwca. Dokładnie przyjeżdżając, żebyś nie gadał, że o Jezu, o Jezu, wyciąłem coś, co zrobiłeś dobrego. Nawet cię pochwaliłem w kilku momentach, że się opanowałeś, przestałeś wyzywać i że finalnie był happy end, że finalnie powiedziałeś, że nie będziesz jadł, że jednak te kafelki zostawisz i te panele. Pochwaliłem cię, nawet z serduszka na czacie prosiłem. Teraz sprzątam kurwa po tobie i robię zbiórkę, żeby to mieszkanie było dokończone, nie? A ty teraz do mnie, że ja zły, no. Powinien przynajmniej powiedzieć, ej fajnie Sylwester, że dokończysz, że ta dziewczyna będzie miała to mieszkanie, bo my już nie mamy siły, ludzie niewdzięczni, kafelki zostawiamy.
wszystkim, co tylko się da. Ale tutaj niestety będziemy rozmawiać faktami, które oczywiście mówią jasno. Od początku fundacji uzbieraliśmy na zbiórkach osiem tysięcy złotych. Proszę bardzo, dokument. Boże, wideo nagrane z naszego konta fundacyjnego. Robimy zbiórki od października. Przedtem robiliśmy wszystko na własną rękę. Pomagali nam nasi ludzie, firmy, które przekazywały fundacji materiały, które my reklamowaliśmy i my rozporządzaliśmy tym mieniem wedle uznania. To były rzeczy na fundację, nie tych ludzi. Kolejna rzecz. Oczywiście wideo e, załączam zaraz, żebyście sobie zobaczyli, bo ochoczo tak opowiadasz o tym, ile to tych pieniędzy na zbiórkach nie mamy.
W którym momencie mówiłem, że nie wiadomo ile pieniędzy mają na zbiórkach? Mówiłem, że ludzie wpłacają, jest to fakt, ludzie wpłacają, więc nie możesz na koniec, gdy ludzie wpłacają, gdy robicie wideo, ej, wpłacajcie, bo chcemy jej zrobić mieszkanie i ludzie wpłacają, nawet niech to będzie dwieście, tysiąc, dwa tysiące złotych, to nie możesz na koniec mówić, a kurwa nie, spodoba, nie podobasz mi się, przyjeżdżam, będę zabierał panele i kafelki z, z toalety. Jedyną osobą, która wymyśla i ściemia jest no Tyburski w tym momencie.
I jak już tak opowiadasz o tych zbiórkach, że tyle pieniędzy zbieraliśmy, to daj mi, proszę, osobę, która wyremontowałaby za osiem tysięcy, które my uzbieraliśmy, chociażby pół mieszkania, chociażby łazienkę jedną. A my wyremontowaliśmy dziesięć mieszkań, wybudowaliśmy trzy domy. Nasza fundacja głównie działa
Oj. No ale my rozmawiamy o tym konkretnym przykładzie, no. Inne nie wchodzę. Natomiast przypominam, że w tych głosówkach twierdziłeś, że jesteś już wkurzony tymi fundacjami i już kończysz, bo inne osoby też są niewdzięczne, więc podejrzewam, że one też miały jakieś ale do tego wszystkiego. No ale dobrze, no.
na mm, zasadzie takiej, że braliśmy od firm e, materiały budowlane, od naszych przyjaciół, bardzo dużo pieniędzy dostaliśmy na realizowanie
To w ogóle nie było tak, że Wojtek Gola też im tam mówił, że im, im ich wspomoże jakoś i dawał jakieś pieniądze. Trzeba zapytać Wojciecha.
tych wszystkich projektów. Firmy w zamian dostawały reklamę z mojego Instagrama i mojego brata. Tak w barterze to było, można powiedzieć,
No tak, no ale jak, to, jak firmy dawały produkty, żebyście remontowali mieszkania tym potrzebującym, no to tak teraz straszyć, czy się zabierze te rzeczy według mnie.
rozliczane. Szkoda, że wykorzystujesz zasięgi w takim celu, a nie w tym, żeby zrobić chociażby jeden taki remont dla kogokolwiek. To może byś zobaczył, ile przy tym
Nie, mi się wydaje, że akurat dzisiaj w dobrym celu wykorzystujemy zasięgi, nie?
jest pracy, ile nerwów, ile poświęcenia.
Nawet zbiórkę nam się udało zrobić.
Jakbyś zrobił tyle, co my przez dwa lata, mając tylko osiem tysięcy na zbiórkach. I pamiętaj, rozliczymy cię też z tych słów.
To byś zrozumiał, że zrobienie remontu
Co to znaczy rozliczymy cię z tych słów? Z jakich słów i w jaki sposób?
bez żadnych tak naprawdę pieniędzy kosztuje bardzo dużo nerwów, stresu. I jak prosić dziewczynę o to, żeby posprzątała łaskawie twoje mieszkanie, do którego zaraz ma się wprowadzić. Zaraz, dlatego że cały czas miał ktoś przyjść, dokończyć pewne rzeczy. Bo tak działaliśmy. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić
Wardęga mnie wkurza ten wiatr leśny.
No to ja rozumiem, to ja właśnie, Paweł, uważam, że łatwiej by wam było i ci oso- te osoby by chętniej pomagały, no gdybyś się na przykład no tak nie zwracał, nie, do nich. E, jak na przykład tutaj, co już pokazywałem. Bo nie wszyscy są we freak fightach i są ludzie, którym taki język ich odstrasza, nie? I jak na przykład taki chłop myśli, miałem przyjść, pomóc za darmo, popomagać, ale jak mam później być zastraszany, to jednak nie będę przychodził i pomagać.
Wardęga mnie wkurza ten wiatr leśny.
I dlatego później te remonty się przedłużają, bo jest coraz ciężej znaleźć ludzi do roboty, nie?
Wardęga mnie wkurza ten wiatr leśny.
Wydaje mi się, że to mogło być sporym problemem.
sami. Pomagali nam ludzie. A jak mówisz o gościu, którym, któremu pocisnąłem i wyjebałem z budowy, to może zapytałbyś, dlaczego tak było, a nie wyrywasz z kontekstu, z kontekstu rzeczy, co? Bo nie,
No z tego screena wynika, że coś tam klucza nie odłożył, nie, nie, te, nie w tym terminie, czy trzeba, czy gdzieś zabrał ze sobą.
Wardęga mnie wkurza ten wiatr leśny.
Mimo wszystko można wtedy powiedzieć, gościu, weź już oddaj klucz, czy weź, o, przywieź go jutro, a nie wyzywać się, czy coś takiego, no bo później ludzie, no ja bym nie chciał pracować w takiej atmosferze, nie?
nie, nie tylko on taki był, który przychodził po zdjęcia, który chcieli się tylko pokazać na moim Instagramie i mieli chuj intencje. I tak jak to wszystko ładnie sobie pospinałeś, żeby
Aha, czyli ludzie przychodzili pomagać według Pawła, żeby on ich rzucił na Instastorkę, okej.
tobie się zgadzało, tak pewnie niedługo zbiorę wszystkie rzeczy, przejdę twojego całego live'a i na każdą rzecz ochoczo ci odpowiem, posługując się językiem faktów.
Jak zawsze.
I na pewno tak tego, stary, nie zostawimy tym razem, bo strasznie próbujesz wpłynąć na opinię publiczną względem nas, żeby nas hejtowali.
Wardęga mnie wkurza ten wiatr leśny.
Nie wiem, jaki masz w tym cel. Może boli cię to, żebyśmy w stanie zrobić tyle mieszkań, tyle projektów. Bez pieniędzy, tak naprawdę.
Bardzo mnie to boli, bardzo. No nic, no oni są, oni się nigdy nie zmienią. No szkoda, że już nie będzie tej fundacji, że już jeżeli są tacy super i tak wspaniale im szła ta pomoc, że już to nie będzie kontynuowane, bo uważam, że to wielki był talent, skoro bez pieniędzy potrafili tak robić, tylko szkoda, że na koniec ludzi straszyli, że zabiorą te wszystkie rzeczy. No nic. Dzięki, Martin. Nie będzie.
Taki jak
Ej, poczekajcie, w ogóle Boxdel mi kiedyś gadał, że przekazywał hajs chłopakom na fundację. Że obiecał. Była jakaś kurczę, coś, możecie to kojarzyć w ogóle, że było coś, Boxdel był i później miał przekazać i mówił, że przekazał i wtedy ja miałem z nim to nagranie, jak on cisnął tych Tyburskich. A jak oni teraz mówią, że osiem tysięcy zebrali łącznie, to albo Boxdel ściemnił, albo oni. Było coś, nie, że dziesięć tysięcy coś tam Boxdel miał przekazać i finalnie, że przekazał.
Wardęga mnie wkurza ten wiatr leśny.
No piszecie też, że kojarzycie. Że na konferencji i tak dalej, okej. Hmm. Że dziesięć tysięcy?
I on mi właśnie opowiadał chyba, jakie były kulisy tego, że okej, okej.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
No to tak. To ja już wiem, o co kaman.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
No się kojarzy, bo tam podawał do jakiego banku, no, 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 no.
Ludziom. Zaskakujące, co?
<laughs> Czekajcie, ja zapytam Wojtka Goli.
No nie bardzo.
Yy.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Wojciech Gola. Wojtek, było takie wideo, że jakiejś dziewczynie się spaliło mieszkanie i jej matka zginęła i ty tam stałeś.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
To ty tam stałeś jak pała życiowa, czy ty też coś wpłaciłeś, żeby pomóc tej dziewczynie? Wpłacałeś jakieś pieniądze na tą fundację Tyburskich, żeby na pomoc w tym mieszkaniu? Bo mi się wydaje, że Wojtek na bank dał coś, nie? Jak pojechał. Raczej nie było tak, że przyjechał tylko na nagranie sobie. Bo to by było dziwne, nie? I wręcz złe wizerunkowo. Tybur i Storka, no Boże, leży i gada, że ja manipuluję, on niewinny, on jest najlepszy chłopak na świecie, super pomagali, wybudowali osiem domów za osiem tysięcy złotych, czy tam y, inaczej. O Boże. Tu jest pełno tych kafelków.
Wszystko ładnie sobie pospinali, żeby tobie się zgadzało. Tak pewnie nie.
No, no.
Teraz bardzo bym prosił, żebyście się mm, postawili w mojej skórze i mojego brata, z którym oczyszczaliśmy mieszkanie z tego całego
Nie wiem, Boxdel mówił, że przyjeżdżacie tam tylko raz na trzy tygodnie nagrać storki, ale to Boxdel mówił, nie? Przecież tam było wrzucone do odcinka.
spalonego tynku.
<laughs>
Wyremontowaliśmy pod klucz, tak na dobrą sprawę.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
No dobrze, Paweł, nikt nie mówi, że nie pomagaliście. Problemem jest to, że na koniec, jak ci się nie spodobała wiadomość dziewczyny, powiedz, po pier pierwsze pytanie. Czemu ją zwodziliście od kilku miesięcy, że za tydzień już będzie, ale za tydzień będzie, za tydzień będzie, za tydzień będzie. A na koniec jak powiedziała, że y, ona już ma dość, ona się już chce wprowadzić i w ogóle, że to jest źle zrobione, bo jakiś fachowiec przyszedł i sprawdził, to powiedziałeś, że przyjdziesz po kafelki i powiedziałeś, że przyjdziesz zabrać nawet panele, że wszystko będziesz zabierał i wszystko będziesz zrywał.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
To jest ch... Nikt ci nie zarzuca, że w ogóle nie pomagałeś, bo na pewno pomagałeś. Chodzi o to, że się potrafisz zachować, że nie potrafisz trzymać emocji i masz problemy z agresją. Tu jest problem, ale ty dalej tego nie rozumiesz.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
I będziesz mówił, o, ale ja, my pomagamy, my wybudowaliśmy inne mieszkania, my rozmawiamy tylko o tym mieszkaniu. To jest takie odwracanie kota ogonem, nie? Ja mówię o tym, ty będziesz gadał, że pięć miesięcy temu to ktoś był zadowolony z mieszkania. Nikogo to obchodzi w tym momencie. I to są takie te storki, takie gadanie i gadanie. Idź do szalonego, szalony sobie nagra odcinek i tyle. I będzie tyle po tej sprawie. Ja te pieniądze przekażę dziewczynie, dziewczyna też będzie zadowolona i jest happy end. Ja to się cieszę, że nie, nie zabrałeś kafelków i nie zabrałeś paneli. I tyle. Teraz będziemy te storki mieć. No niech dobrze.
Tam trzeba byłoby kilka rzeczy dokończyć, ale my korzystaliśmy z ludzi, którzy byli w stanie pomóc na dany moment.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Widocznie nikogo w danym momencie nie było, żeby pomóc. Dziewczyna dostawała to wszystko za darmo, a mimo wszystko napisała, że skończyła jej się cierpliwość do nas.
No bo widzisz, może problemem było to, że dziewczynie co tydzień pisałeś, że za tydzień będzie mieszkanie, nie? I tak po kilku miesiącach czegoś takiego ktoś już się może wkurzyć, zwłaszcza, że jeżeli go nie było stać na inne mieszkanie, a miał od razu powiedziane, że będzie znacznie szybciej to. Można zrozumieć jedną i drugą stronę, nie? Jeżeli nie jesteś pewien, że oddasz mieszkanie, jeżeli nie jesteś pewien, że będzie zrobione, to nie obiecuj, że będzie zrobione za tydzień. I to jest cała zasada.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Podejrzewam, jakbyś powiedział dziewczynie, słuchaj, my mamy, jesteśmy trochę nieogarnięci, mamy problemy z ludźmi, bo jak mamy dobrych ludzi, to ja czasem wyzwę człowieka, bo mi się odklei. No i niestety takie rzeczy bywają, mam problemy z agresją. No jestem człowiekiem, nie stać mnie na terapię. Coś takiego byś powiedział i od razu dziewczynie, do końca roku ci damy mieszkanie.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
To też może ona i na inne by miała podejście i tak dalej. Natomiast takie zwodzenie, to człowiek się wkurza. Później te wyzwiska. Idź sprzątać, co to ma być? My tyle pomagamy, idź, idź tam kurwa sprzątać. Będę zrywał zaraz kafelki.
Jezus Maria, trzeba też zrozumieć dziewczynę, no straciła matkę, mieszkanie spalone, matka jej spłonęła, no a on tylko ja, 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 my chcemy, my wybudowaliśmy osiem domów.
Mając na uwadze to, ile już dla ludzi innych zrobiliście i ile poświęciliście.
Nie obchodzą inni ludzie. Roz...
Pierwsza rzecz, która wam przychodzi do myśl, na myśl. Co ty do mnie powiedziałaś, kobieto? Nie podoba się? Zabieram wszystko. Zabieram wszystko, co tam przez moją fundację zostało wprowadzone. Nawet płytki. Jak, jak tak dalej pójdzie? Jak ci się kurwa
No i tu jest pies pogrzebany, bo on mówi, że to normalny człowiek tak reaguje. Nie, normalny człowiek, który by miał fundację, to by po prostu, okej, został taką wiadomość, na spokojnie, nie? Na przykład, pani Małgorzato, proszę się nie denerwować, proszę dać nam jeszcze dwa tygodnie. Naprawdę już nam dużo nie, nie zostało do wykończenia. Najmocniej przepraszam, że y, co tydzień przedłużaliśmy, były to rzeczy niezależne od nas, wykruszyli nam się podwykonawcy, coś takiego, nie? Ale nie. Zabieram to, kafelki ci zerwiemy, haha, już przyjeżdżamy, jutro bądź w mieszkaniu, jak nie to policja. No tak się spraw nie załatwia. Właśnie o tym, Paweł, gadamy, o twoich problemach z agresją. Gdybyś na przykład, gdybyście myśleli, znaczy ja twojego brata lubię, uważam, że Piotrek jest lepszy, nie? Ale zobacz, wyszła głupia akcja z tym, ym, jak on miał, z Wrzoskiem. Piotrek się jako tako potrafił zachować, natomiast ty znowu nie trzymałeś ciśnienia, zacząłeś wyzywać tego Wrzoska w storkach i zaszkodziłeś nawet własnemu bratu. O to chodzi. Któryś z was, już nawet nie wiem który, bo nie odróżniam, miał jakiś kurwa głód botoksowy swego czasu. Wbiegliście na jakąś posesję, nie było jakiejś lekarki, to jej córka miała wam y, wstrzykiwać botoks. No to nie jest, Paweł, normalne. Jezus Maria. Y, Tyburski, botoks. Co to trzeba wpisać, żeby tam było, że córka? Bo było coś takiego, że <laughs> jakoś się to nazywało.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Tyburski, ym, córka, zastrzyk. A, tutaj. Ty, opublikować serię dramatycznych. Ja już nie wiem. Maści na grzyba? Nie, nie, to nie to.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Oskarża panią kosmetolog o zniszczenie. Pani Anna wstrzyknęła nam kortyzol w okolice brust kortyzolu. No już nie wiem, nie wiem. Nie wiem, który to, ale to chyba Pablo.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
No nic, ale to są inne historie. Dobrze, zobaczmy, co on tam dalej gada. Ja chcę już na makówkę oglądać.
nawet płytki nie podobają? Sorry, ona napisała, że tynki tylko były zrobione dobrze. Jest takie przysłowie. Darowanemu koniu nie zagląda się, nie?
No to nie wiem, jakbyś był właśnie, trzymał emocje, no to byś powiedział, pani Małgorzato, ten fachowiec wprowadził panią w błąd. Jestem przekonany, że elektryka jest dobrze położona. To nie jest możliwe, żeby tynki były dobrze położone. Tak się rozmawia, nie? W dorosłym świecie, a nie kurwa, przynoś ten klucz, bo ci... Tak jak tam do, do tego jakiegoś tam y, gościa, co pomagał, powiedział, nie? Chodzi, tutaj ciągle chodzi o niepanowanie nad agresją, niepanowanie nad emocjami.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Na tym polega dorosłość, żeby panować.
Wardęga mnie już wkurza.
Do jakiej ja doszedłem w pizdu absurdu, żebym ja się tłumaczył z pomocy dla innych. Wiecie, ile ja tam spędziłem czasu.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Ci, którzy mnie tu obserwują, wiecie doskonale, bo widzieliście wszystko, relacjonowałem, wszystko przechodziło przez mój Instagram, przez moje palce. A jeszcze na końcu do, powiedzą, że ja kurwa wałkarzem. Gdzie moje dowody na fundacji są niepodważalne i wyciąg z
Znaczy nie, no to, że Paweł jest wałkarzem, to powiedział Boxdel, to to już chyba storka do Boxdela jest nie do mnie tym razem.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
konta. I to jest zbiórka, która została celowo założona na remont Gosi.
Nie, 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 szanowny panie, nie, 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 już tutaj mamy pana kłamstwo, bo jak pokazywaliśmy na... E, czekajcie.
Tybur. Jak on ma Tybori? Pablo Tybori, o. Jak pokazywałem na początku live'a, gdy ogłaszaliście pomoc i ta rolka została obejrzona osiemset tysięcy razy, to nie przerzucaliście na pomagaj kropka p l, tylko przerzucaliście na swoją stronę, gdzie ludzie mieli wpłacać datki. Żeby nie być gołosłownym, od razu pokażę. Jakby gdzieś było widać kasztana, to od razu mówcie, bo to tam właśnie to była ta
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
storka. O, to dopiero wpadło te tysiąc dwieście najwyraźniej, czyli jest to, te są z trzydzieści minut do tyłu te donaty. O, jest. O, trzeba obejrzeć całe niestety. Kurwa mać.
Przede wszystkim znajdujemy się w spalonym mieszkaniu Gosi. Gosi, powiedz nam, co tu się wydarzyło.
Nie da się przewinąć tego?
ósmego września w wyniku pożaru niestety zginęła moja mama. Było to w nocy. Mnie z synem nie było w domu. Jestem samotną matką.
Ile syn ma lat?
Dwa i pół.
Co się wydarzyło? Dlaczego to się spaliło?
Było po prostu przepięcie.
Cała elektryka, tak. Mama próbowała uciekać stąd, co się wydarzyło?
Z tego co wiem, krzyczała pomocy, ludzie pomóżcie mi. Niestety nie mogła wyjść, była zamknięta od środka i spalił się zamek.
Ja. Stopił się.
Stopił się.
Jak widzicie, będzie tutaj potrzebny generalny remont. Tak naprawdę wszystko trzeba od nowa. Od A do Z. Od A do Z dosłownie. Dlatego jeżeli są jakieś firmy, które chciałyby wesprzeć, pomóc,
Sylwek, on mówi, że dwa lata, fundacja zarejestrowana w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja nie wiem, ja nie chcę w to wchodzić głębiej.
to zapraszam do pomocy ludzie, bo na pewno też ręce do pracy się przydadzą.
Tak. Przede wszystkim ludzie, ludzie, ręce do pracy bardzo mile widziani, od podłóg po oświetlenie, kuchnię, meble, no będziemy wszystkiego tak naprawdę tutaj potrzebować. Dziękujemy w ogóle Wojtkowi, bo zaprosiłem go do tego projektu. Jak powiedziałem, o co chodzi, teraz powiedział dawaj, Paweł, kiedy, gdzie jestem, więc bardzo Ci, Wojtek, przede wszystkim dziękuję za tą pracę.
Dziękuję bardzo.
No i zróbmy to dla Gosi i jej dziecka, żeby przy tej tragedii troszeczkę było jej lżej.
Zróbmy to! Na stronie
No to widzisz, właśnie o to chodzi, nie? Mówisz, żeby było lżej, później ją straszysz, że zabierzesz jej kafelki. No i tutaj, na stronie bliźniacy budują kropka p l.
bliźniacy budują kropka p l będzie również otwarta zbiórka.
Na tej stronie będzie otwarta zbiórka, nie? Eee... No i na początku tutaj coś było, zbiórka.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
O, podaruj dowolną kwotę, nie? A teraz gada, że ta zbiórka to była tylko na tej stronie. I tak dalej. Ale tutaj nikt cię nie chce rozliczać z, z tej zbiórki, typie.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Co, co tam zebraliście, to sobie zebraliście. Ta sprawa jest już zamknięta. Fajnie, że nie zabieracie dziewczynie tej, yy, tych kafelków i gitara, nie?
Od firm, uwaga, które nas znają osobiście.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
I to jest zbiórka, która została celowo założona na remont Gosi. Gosi mieszkania spalonego, które wyglądało tak, jak zaraz zobaczycie, jak weszliśmy do niego.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
To jest zbiórka celowa Gosi. Zaraz oczywiście pokażemy wam naszą zbiórkę taką ogólną, która powstała jedna, jedyna, od początku fundacji, ogólna i więcej zbiórek nie było. Też wrzucę cały film od firm. Wjeżdżamy. Dobra, moi drodzy, ostatni raz. <laughs> Może się uda. Proszę, o, widzę, że jeszcze trzeba podklejać taśmę, ale zobaczcie, tak to wygląda.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Mieszkanie, które było spalone. Zobaczcie, do jakiego stanu już doprowadziliśmy je wspólnymi siłami z firmami, które chciały pomóc. Przekazał meble, panele.
Te piękne zasłony.
No i niech Bóg ci wynagrodzi, niech Bóg ci wynagrodzi. Ja to tak jeszcze raz go pochwalę za to, że tych paneli nie zerwał, jak straszył, kafelków nie poodpinał. Luks. Dziewczyna dostanie pieniądze te, które zebraliśmy tutaj, dokończy, poprawi to, co żeście zjebali, bo tam podobno jest właśnie ta elektryka, że trzeba jeszcze kuć ściany i jeszcze coś z hydrauliką jest zjebane.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
I będzie happy end, nie? Natomiast jeżeli zebraliście faktycznie osiem tysięcy w dwa lata, w momencie, kiedy nawet Boxdel wam obiecywał, że wam przekaże jakąś chyba pięciocyfrową kwotę i tam jeszcze inni, i no to community, yy... ale mimo wszystko fajnie, nie? Fajnie, że się udało za osiem tysięcy dziesięć mieszkań zrobić.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Szkoda, że rezygnuje taki anioł z pomocy. Mam nadzieję, że jeszcze Paweł to przemyślisz, bo jeżeli jesteś taki skuteczny i tak dalej, to myślę, że nie warto rezygnować, nie? Niech cię jedna Gosia nie spowoduje, że zrezygnujesz z tak pięknej inicjatywy. Ja tam za ciebie trzymam kciuki.
Tak, to jest to samo mieszkanie, moi drodzy. Te, które widzieliście spalone. A dostałem. Pomyję. Bo jakiś chłopaczek przed telewizorem siedzi i ocenił na podstawie screenów wyciągniętych z kontekstów te często rzeczy.
Człowieku, jestem od ciebie starszy. Jezus Maria, pokazałem, nic nawet nie przesuwałem szybko. Powoli to leciało, powoli, powoli.
I nigdy nie grałem gościa, który jest family friendly. I Wardęga, jak nie sprawdzasz informacji.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Mówisz, że dla ciebie na bank Wojtek wpłacił jakiekolwiek pieniądze?
Nie, mówiłem, że według mnie Wojtek powinien wpłacić pieniądze, skoro tam przyjechał. I wysłałem mu głosówkę z zapytaniem, bo tak mi się wydaje. Natomiast jeżeli nie wpłacił i tylko przyjechał sobie mordą poświecić, żeby ludzie mówili, wow, Wojtek pomaga, no to znaczy, że jest większym kasztaniakiem niż myślałem. Ale się zaraz okaże, to mnie akurat interesuje, czy Wojtek jest kasztaniakiem.
Wydaje mi się, że Wojtek wystarczyło, że był po prostu i, i zrobił zasięg.
A, <laughs> to zajebiście.
Ja oczywiście takiego zasięgu nie wygeneruję, jak wygeneruje ten krasnal ogrodowy, ale pewnie umów.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Ale ja ci tutaj daję, ja ci tutaj wyświetlam twoje storki.
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy na koncie Fundacji Bliźniaki Budują. Wchodzimy. Pyk, pyk, w historię. Pyk, bierzemy typ transakcji. Wszystkie uznania. Fundacyjne konto jest powiedzmy od bodajże końca roku, ale weźmiemy od, nawet od maja szesnastego hop do dnia dzisiejszego.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Proszę bardzo. I filtrujemy. Słuchajcie, lecimy. szesnasty, ostatnia wpłata, szesnastego czerwiec. Lecimy. Zobaczcie, ile tych wpłat jest. Macie sto, sto dwadzieścia, czterysta dziewięćdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt, czterysta, sto dziewiętnaście, tysiąc
Nie, czekaj, to ja już kurwa, tutaj dwa tysiące, to tu już dwa tysiące na górze, to już by jest sześć. Gdzie tu jest osiem tysięcy? To chyba trochę więcej będzie się zbierze.
dziewięćset, czterysta, tysiąc siedemset, sześćset, dwieście, sto osiemnaście, sześćset siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. I pierwsza wpłata, jaka była, to jeszcze naszego kolegi Kacpra.
No to chujowo zarządzali tą fundacją w takim razie. No nic, trzeba będzie przejrzeć w wolnej chwili te finansowe sprawozdania, bo to na szczęście takie fundacje się muszą. Ale Paweł, ciebie nikt tutaj nie oskarża. Ty jesteś oskarżony o bycie debilem, który nie potrafi panować nad swoimi emocjami i straszył dziewczynę, że yy, zerwiesz jej kafelki i panele. A ty oczywiście mówisz, zobaczcie, my zebraliśmy tylko osiem tysięcy. No to to jest takie no.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Nie zrozumiał chyba zarzutów. Yy, dzięki, Kubi. Dobra, mogę już makówkę? Paweł, nie będziesz przeszkadzał? Story Tyburski, o matko boskie. No tutaj to już pokazywał.
To jeszcze naszego kolegi Kacpra, osiemnastego października sześćdziesiąt. Dziękuję wszystkim za uwagę.
na końcu, bo już naprawdę i tak za dużo czasu poświęciłem na tłumaczenie się z tego, że pomagam. Pomyślcie teraz tak na końcu
Boże, nikt ci nie dokucza za to, że pomagasz. Wszystko polegało na tym, że ciśniesz ludzi, wyzywasz, jak ktoś tam przyjeżdża, to mówisz, że no tam już nie chce mi się trzeci raz puszczać tej głosówki. A dziewczynę straszyłeś, dziewczynę, która stra- straciła matkę, straszyłeś na koniec, jak jej już zamiast wyremontować dwa miesiące, jej remontowałeś, co tydzień przekładałeś, a na koniec ją straszyłeś, że przyjedziesz i zabierasz meble, że pozabierasz kafelki, że pozabierasz. Co tam jeszcze było? Panele, nie? O to chodzi, Pawełku złoty. O to chodzi, nie? Ty nie rozumiesz po prostu, co się, jakie są zarzuty, no. No nic, no posłuchajmy.
o jednej bardzo ważnej, istotnej rzeczy. Żebyśmy nie zjawili się w jej życiu, to to mieszkanie nadal by stało spalone.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Kurwa, bało mi to mózg. Naprawdę. Chłopak, który, którego wyzwałem, którego wyzwałem z projektu jednego, nie przyjeżdżał na umówione spotkania, żeby pomalować te rzeczy. Zwodził dziewczynę z kluczem od mieszkania i kazałem mu, delikatnie mówiąc,
To właśnie o to chodzi, Pawełku. To bym powiedzieć, że na przykład, szanowny panie, w związku z tym, że nie przychodzi pan na umówione spotkania, nie możemy w takich, nie możemy w ten sposób współpracować. Potrzebuję osób, które będą sumienne, które będą punktualne i tak dalej, a nie, że zaraz ci tam jebie, czy coś tam, ty typie. Ty. <laughs> On po prostu nie potrafi z ludźmi gadać, mam wrażenie, nie?
dalać. W każdym kontekście można to użyć, żeby wyszło, że jestem potworem. Tak, jestem straszny, bo nakrzyczałem na dziewczynę z dzieckiem, bo nie chciała posprzątać swojego mieszkania, której na kolanach i czyściłem tynki spalone. Sylwusia, powiedz mi, jak tam te twoje sprawy z fejmem, z
No dobrze akurat. Ta jedna chcą umorzyć, sąd powie, myśli, że jest, uznał sąd, że jest na tyle to abstrakcyjne, że chyba chcą umorzyć.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Spotkanie w sprawie umorzenia jest dziesiątego, a reszta w toku, nie? Reszta się dalej toczy. Natomiast jak pytasz o sprawę z Dubielem, to zapytaj Marcina. Marcin, chodzi ci o pokazanie prawdy. To może warto pokazać, co się działo na tej rozprawie. Co kto mówił, co kto zeznawał. Zadaj, Paweł, pytanie Marcinowi. Zobaczymy, co ci Marcin odpowie. Czemu nie chce upublicznienia tego? Ja wiem i myślę, że on dobrze myśli, że upublicznienie tego by było, skomplikowałoby wszystko.
Dubielem? Bo tak chyba nie idzie to po twoich myśli, co? Nie umiesz korzystać z internetu, to tego nie rób. Broń masowego rażenia, internet, nie w właściwych rękach może się źle skończyć dla ludzi, których ty pomawiasz z różnych rzeczy. I bardzo proszę, żeby się zgłosił do mnie adwokat, który chciałby zająć się tą sprawą, bo to jest bardzo, bardzo krzywdzące dla naszej fundacji, dla mojej osoby, dla mojego brata.
Ja w sumie bym chciał, żeby tych nagrań, że straszycie zabraniem wszystkich rzeczy i zerwaniem kafelków, żeby sędzia posłuchał, nie? Jestem ciekawy, co by powiedział, że nie no, chłopaki super prowadzili fundację. Niedobrze, że pan, panie Sylwestrze, nagłośnił, jak działa Fundacja Tyburskich. Niedobrze.
Mamy dowody na wszystko. Jeżeli jest tu adwokat, który chciałby się zająć tą sprawą, od ręki ją daję, bo tego tak nie zostawię. Nie zostawię tego, że ktoś mnie nazywa krętaczem, wałkarzem na fundację, bez dowodów. Kolejny raz to robisz, chłopaku.
<laughs> Chce on, on chce pozwać Boxdela? Kurwa, no to Boxdel musi być teraz mega w Nic dzisiaj nie nagrywał, <laughs> on Tyburskiego straszy pozwem. <laughs> Ja. Jak się to nazywało? Echo Pandory?
Wysłanie dziewczynie
Gdzie to było tych, tych?
Boxdel w ramach podziękowania za to, że go pociesza i Filip to się obgadywał. Miał dziewiętnaście paków, którzy
Gdzie to było z tymi, tymi? Było ciekawe. O!
kto jest konfidentem i fałszywym.
Skromnych progach, które budujemy od podstaw. Chcieliśmy bardzo mu podziękować, że dotrzymał słowa i też nie chcemy, żeby to wyglądało tak, że on to robi po to, żeby odbudować e, swój wizerunek.
W pewnym momencie Tyburski zaczął się o mnie źle wypowiadać. Boxdel, by zdobyć u mnie kilka punktów z ucha, sprzedał chłopaka, który mu pomaga.
Ale się zastanawiam nad tym, tak gadał Tyburski na wywiadzie.
Tam nie ma żadnych wrogów na mnie.
Tak sugerował, jakbyś mu tam nie zapłacił, nie? Wtedy za T T, ale chuj wie.
To jest kurwa... On chciał loterię robić na, ten, na domy, kurwa. Chciał, żebyśmy... On, ja mam stary takie kurwa screeny, jak on mówi, że on tam tylko raz na dwa tygodnie przyjeżdża, żeby pobudować trochę do kamery, żeby tak zobaczyć, czy będą, żeby pokazać tam sponsorów i surowce, co dostaje tam w barterze.
Hmm. Hmm.
A, a pierdolą na filmach, że tam dzień w dzień zapierdalają i tak dalej. Że sobie wykminił patent na fundację. Tam jest chuj stary, to jest wałkarz jak skurwysyn, ćpun.
A jak
No to jedyną osobą, która ja kojarzę, żeby nazwała Tyburskiego wałkarzem, jest Boxdel. I tutaj Tyburski zapowiada, że za te wyzwiska, że wałkarz, no szuka adwokata. No szkoda, że się chłopaki spotkają w sądzie w takim razie, nie? Ale to już nie są moje sprawy.
I się wpierdoliłeś na mukę. Także nie uczysz się na błędach. Nie uczysz. Nie uczysz. I tak dokładnie tak to wygląda. Ludzie, którzy obserwują mnie, nie wiedzą, o co chodzi, więc pójdą do Sylwestra Wardęgi obejrzeć, co on gada. I tym samym nakręca sobie widownię, tym samym nakręca sobie zasięgi, tym samym nie liczy się z tym, że może bardzo dużą krzywdę wyrządzić ludziom,
Co ty? I się kręci tak jego całe życie, żyjąc na krzywdzie ludzkiej, nie pytając drugiej strony o zdanie, bo gdyby dostał rzeczy od nas związane z fundacją, to by nigdy tego nie dodał. Bo nie byłoby sensacji, mając obraz dwóch stron. Ale ja przedstawiłem tam całkowicie tą sytuację. Nawet na koniec cię pochwaliłem, że te rzeczy jednak, że nie zabrałeś tych rzeczy. I serduszka na czacie były dla ciebie. Hej, kolego, no. <laughs> Może on nie oglądał całego.
którzy nigdy na to nie zasłużyli. I mówię to całkowicie spokojnie, bo naprawdę prawda się sama broni. Mimo to, że może to wyglądać dla wielu, przez wielu odbierane jako to, że to ja mogę być ten zły. Nie obchodzi mnie to, bo totalnie wiem, co tam robiłem. Wiem, że nikogo nie skrzywdziłem, a jedyną osobą, która mogła być pokrzywdzona, mógłbym być to ja, mój brat i moja fundacja, która teraz zbiera przez Wardęgę to, co zbiera w komentarzach, w wiadomościach, przez to, że ktoś po screenach, po wiadomościach sobie nas ocenił. Ten mechanizm jego działa od lat i nadal ludzie się na to łapią. Gdybym, gdyby się do mnie zgłosił w takiej sytuacji i by zapytał Paweł, jak to było, bo
Dobra, ja mam rozwiązanie sytuacji. Ja remontuję mieszkanie. Przegra... Być może jest duża szansa, że przegram na giełdzie, więc jestem potrzebujący. Może da się to pogodzić, może mi po prostu bliźniaki dokończą to mieszkanie. Tam jeszcze trzeba mikrocement położyć i trochę takich rzeczy.
dostaję taką informację i by obiektywnie sprawdzał to, co dodaję i posłuchał dwóch stron, to nie miałby tej sensacji ludzie, nie kręciłoby się to wszystko wokół tego, nie zarabiałby na was pieniędzy, a tym samym nie krzywdziłby wielu ludzi. Sprawę przegrałeś? Czy, czy, czy to już jest na końcu tak, że na, na włosku wisi twoja porażka? Co?
To będzie recydywa, synuk. Recydywa! Czemu nas nie pozwiecie? Czemu w internecie robicie, a nie pozwiecie nas, że my robimy jakieś wałki na fundacji, co?
No bo nikt nie powiedział, że wy robicie jakieś wałki na fundację. Nikt tego nie powiedział. Musisz obejrzeć streama. Jedyne, co to było powiedziane, to żeś dzban i debil. Za to też możesz pozwać. Tylko będzie, może być problem z udowodnieniem w sądzie, że, że to nieprawda, nie? Bo ja uważam, że to debilstwo wyzywać dziewczynę, grozić jej, że pozabierasz rzeczy i tak dalej. Ale może sąd uzna, że to jest luks zachowanie. Sprawdźmy, Pawle Tyburski. Mój, jak będziesz chciał wysłać pozew, to Marcin już wysłał. Więc ma adres, pomoże ci. Prawnika też ma. Możesz od, nie, od, jego, od niego wziąć tego prawnika, bo jemu sprawę wygrał ze mną. Więc myślę, że wystarczy chcieć. Wystarczy chcieć. Jeszcze coś dodam, czy już wszystko? Jeszcze. <laughs> To,
Ten mechanizm jego działa od lat.
to już było.
Film, który zaraz dodam na kolejnej relacji, to jest mieszkanie, które remontujemy drugiej
Ale nas nie obchodzi. My rozmawialiśmy tylko o tej dziewczynie. Nie mówiliśmy, że inne mieszkania to też. Natomiast e, podobno, tej, znaczy w tej głosówce tej dziewczynie mówiłeś, że kończysz już z fundacją, jeszcze zanim się z nią pokłóciłeś. Mówiłeś, że kończysz, bo cię już inni też wkurzają, że są niewdzięczni i tak dalej. To jest nawet, już tutaj pokazuję, dostępne gdzieś tutaj. Sekunda.
W następnym tygodniu ci to oddajemy. Teraz
Musisz tylko pogadać.
oddania. Nam mówił mi Jarek, że ktoś od ciebie... Zobaczcie, jak tak dalej to.
Będę chciał przyjść i to
Oj, dobra, musisz sobie przewinąć, już nie mam siły tego szukać, bo to jednak jest film dziesięciominutowy. Ale gdzieś tam było, że już kończycie z tą fundacją, że już będziecie to zamykać, bo tam inne osoby was drażnią. No trudno, Paweł, jest mi przykro, że czujesz się pokrzywdzony. Natomiast wierzę, że jutro wstaniesz i tak samo przemyślisz sprawę i zobaczysz, że no jednak też popełniłeś pewne błędy w komunikacji i tak dalej.
samotnej matce, która na pewno się wypowie, która ma trójkę dzieci i nie narzeka, że czeka na szafę chyba drugi miesiąc, bo firma, jak będzie mogła, to przywiezie.
Okej, czyli dowodem, że dobrze pomagał tutaj, będzie dowód, że innym dobrze pomagał i wypowiedź kogoś. Tylko mam nadzieję, że ta wypowiedź nie będzie w takim kontekście, ej, wypowiedzcie się, bo inaczej to wiecie, te kafelki to jest <laughs> własność fundacji.
Gość, gość, którego wyjechałem stamtąd, bo od dwóch tygodni miał problem odwieźć klucze Gosi do jej mieszkania. Mieli, wyremont-, mieli pomalować mieszkanie, a zrobili tylko problem. Gosia chciała już jechać na policję, zresztą pokażę wam screena. I kazałem mu wyjechać grzecznie. Ale Wardęga już tego nie uwzględnił. Dlaczego tak było? No takich ludzi Wardęga nie potrzebujemy. A pamiętaj, że skądś tych ludzi musiałem pobrać na te wszystkie projekty. Sami tego nie robiliśmy.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
A ty wrzucasz jednego gościa, który chciał się pokazać, przyjechać, zajebał klucz na dwa tygodnie i znikł.
Dzięki, wuj Andrzej.
I nie było z nim kontaktu, mówiąc, że musiał oddać telefon do Lombardu. Zobaczcie, jaki to był
Pamiętacie, moi drodzy, Legionowo, to mieszkanie, które miało być malowane przez chłopaków, którzy przyjechali charytatywnie pomalować Gosi e, te pokoje. Wyobraźcie sobie, że chłopy znikli na dwa tygodnie z kluczami, mieli, umówili się trzy razy chyba z Gosią, e, za każdym razem odmawiali, wymyślali coś. E, już nie mówiąc o tym, że oczywiście nawet malować nie za bardzo potrafili, ale to można zawsze ich nauczyć. Ja im pokazałem, po czym wyjechali z tego mieszkania i już do dzisiaj nie wrócili. Zostawili tu taki syf, teraz to już jest posprzedane. Ja muszę teraz przyjechać, tu pomalować z Bartkiem wszystko, ale do czego zmierzam? Błagam, jeżeli nie jesteście w stanie pomóc, czy chcecie się tylko spotkać, zrobić ze mną zdjęcie,
No nie jest to dziwna historia, bo ta Gosia normalnie z tym gościem gada.
Bo to też od niej mam screeny od tego gościa. A tutaj Paweł twierdzi, że ten gość zabrał jakieś klucze na dwa tygodnie i Gosia była zła. No nic, może i znikli, nie? Mimo wszystko to nie jest powód, żeby gościa straszyć.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Można było to jakoś inaczej ogarnąć. To też w sumie chuj, że jeżeli to prawda, że... Chociaż poczekajcie, przecież ta Gosia mówiła, że tam nie było kluczy od kilku miesięcy, w sensie, że nie było zamontowanego zamka w drzwiach. To jakie on klucze ten gość zabrał, jak tam nie było zamka? Coś się nie klei w tej historii, bo nie wiem, czy kojarzycie, jak ona właśnie tam pisała mu, że nie ma zamka od kilku miesięcy i że wszyscy mogą wejść do tego mieszkania. Ona by tam chciała zamieszkać w końcu. No dużo luk. Dużo luk. No nic. Ja wam mimo wszystko, widzowie, dziękuję. Udało nam się zebrać dwadzieścia jeden tysięcy osiem, może pewnie do końca live'a dobijemy do dwudziestu dwóch. Pewnie pójdzie do szalonego reportera Paweł Tyburski i tam powie Wardęga źle. Szalony będzie mówił tak. No to to zmienia postać rzeczy, tak, zły. <laughs> Tak jak zawsze jest. Ale później się wszystko... Dobrze, moi drodzy. Ja chyba już nie będę oglądał tej makówki dzisiaj. Długi live, cztery godziny. Jest w ogóle pierwsza zero cztery. Jest pierwsza zero cztery. Pierwsza zero cztery. Nawet nie wiedziałem, że jest tak późno. Bardzo wam dziękuję za dziś. Niestety z live'a się zrobił głównie ta rozmowa z tym oglądanie storek tego yy, Pawła Łaskawego. Wierzę, że ta... Yy, no jeszcze nie ma decyzji, nie? Że nie zaakceptowali tego leku. Być może będzie, że zaakceptują. A być może będzie, że nie. I wtedy będę na minusie kilkaset tysięcy, może nawet jeszcze więcej. Ale takie jest życie. Ale są tego też plusy. Bo jak stracę dużo pieniędzy, no to będę mógł w sądzie powiedzieć, że nie mam pieniędzy. Bo jak w sądzie się pokazuje, że się ma dużo pieniędzy, no to sąd daje adekwatną karę. A jak człowiek na giełdzie na przykład kilkaset tysięcy, no to... Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Trzeba myśleć pozytywnie. A za co wy dziś jesteście wdzięczni? <laughs> No dobra, trzymajcie się i do zobaczenia. Jeszcze na koniec serduszka dla Pawła Tyburskiego, że nie zabrał tych kafelek, kafelków i tych paneli. Serduszka na czacie, bardzo proszę, bo to będzie dowód w sądzie. Serduszka na czacie dla łaskawego Pawła, że nie zabrał kafelek. To może jeszcze na koniec w jego akompaniamencie, yy, żeby było słychać te...
Niech ci... Kurwa, która jest mega niewdzięczna. Która w ogóle chyba nie wie, co napisała do mnie. Zostaniesz. Kontaktujesz się z chłopakiem, który organizuje, to zadzwonię po policję i z policją to... Mówię...
Jesteś tak bezczelna nadal, czy mi się wydaje?
O, serduszka dla Pawła Tyburskiego.
Zabierane masz wszystkie rzeczy, dziewczyno. Bez w ogóle żadnej, w ogóle nie próbuj naprawdę. To, to jest mienie fundacji i no niestety przekazane będą te rzeczy ludziom, którzy potrafią się zachować i są naprawdę w potrzebie. Nie tak jak ty. Zachowa się jak, jak bestia, koniec tematu.
Dziękuję ci za tą wiadomość, bo po panele, po wszystko.
<laughs> Ja pierdolę. Nie wiem, ja bym się spalił ze wstydu, nie? On jeszcze storki nagrywa. To jest mocny gość.
Przyjeżdżam i zabieram wszystko, zabieram wszystkie moje rzeczy, które tam są. Od mebli, po, po panele, po wszystko, rozumiesz? W tym momencie. Wszystkie rzeczy, które tam są, są moje. Wszystko zabieram. Od szafek, po płytki i e, po meble wszystko, rozumiesz? E, prosiłbym cię o zdjęcie też e, zasłon. E, odbieram e, oczywiście e, wszystko, co zostało tam wnoszone przez nas i zorganizowane przez nas, bo to są moje.
Dobra, widzowie, trzymajcie się i do zobaczenia. <laughs> Następnym.